Hej alle sammen, cześć wszystkim. Mam na imię Ola i witam Was na kanale Duński z cynamonem. Są w języku duńskim takie pary czasowników, które często nam się mylą. One wyglądają podobnie, często brzmią podobnie, a jednak znaczą coś innego. I bardzo często użycie jednego albo drugiego z nich warunkuje to, co tak naprawdę powiemy i wpływa mocno na znaczenie jakiegoś zdania. Na dzisiejszy odcinek wybrałam takie pary czasowników, które mylą się nie tylko nam, osobom uczącym się duńskiego, ale i Duńczykom. Oni też popełniają błędy w swoim języku. Zapraszam Was do oglądania i do powtarzania za mną. Nie wiem jak Wy, ale ja nie znam chyba osoby, która cieszy się na dźwięk budzika rano. I właśnie z tym budzikiem, z budzeniem się będzie związana pierwsza para czasowników. Słuchajcie, podam Wam dwa zdania, powiem Wam dwa zdania i zastanówcie się przez chwilę, które z nich jest poprawne. One się różnią tylko jednym czasownikiem. Uwaga, pierwsze zdanie. Pigerne blev vågnet af deres mor. Pigerne blev vågnet af deres mor. I drugie zdanie. Pigerne blev vækket af deres mor. Pigerne blev vækket af deres mor. Które z nich jest poprawne? Poprawne jest zdanie numer 2. Pigerne blev vækket af deres mor. I tym sposobem, słuchajcie, poznajemy sobie pierwszy czasownik z tej pary, at vække. At vække. Vække oznacza budzić kogoś. Dlatego nasze zdanie pigerne blev vækket af deres mor oznacza, że dziewczynki zostały obudzone przez swoją mamę. At vække to jest budzić kogoś, czyli potrzebujemy pomocy czegoś albo kogoś, żeby się obudzić. Stąd też mamy słówko et vækkeur, które oznacza budzik właśnie. Et vækkeur, czyli zegar, który budzi dosłownie. Więc at vække to budzić kogoś. Natomiast drugi czasownik to at vågne, at vågne i to jest budzić się, po prostu samemu z siebie się budzić, tak? Czyli powiemy na przykład jeg vågner klokken 6 hver dag. Jeg vågner klokken 6 hver dag. Czyli budzę się o godzinie 6 codziennie, każdego dnia. At vække, budzić kogoś, at vågne, budzić się. Jeżeli mieszkacie w Danii, czy byliście kiedyś w Danii, to na pewno usłyszeliście to zdanie. Sæt dig ned. Sæt dig ned. Czyli usiądź. Dosłownie, jakbyśmy chcieli to tłumaczyć, usiądź się. To jest taka konstrukcja jak w niemieckim. I tym sposobem, słuchajcie, pierwszy czasownik z naszej pary jest at sætte.
At sætte. Sætte oznacza sadzać, ale możemy też powiedzieć at sætte sig, at sætte sig i tutaj mamy siadać, dosłownie usadzić siebie, tak? Czyli sætte mamy znaczenie sadzać kogoś, albo sætte sig, sadzać siebie, czyli siadać. I przykład jeszcze jeden zdania z tym sætte powiemy. Han sætter barnet på stolen. Han sætter barnet på stolen. Czyli on sadza dziecko na krześle. Ale uwaga, drugie zdanie, które możemy powiedzieć w tej sytuacji, to jest barnet sidder på stolen. Barnet sidder på stolen. I to już znaczy dziecko siedzi na krześle. Czyli at sidde oznacza siedzieć. At sidde. Dlatego druga para czasowników to at sætte, sadzać, at sidde, siedzieć. Trzecia para czasowników to taka para, która myli się zdecydowanie najczęściej i błędy notorycznie robią również Duńczycy. Ja gdzieś przeczytałam, że związane jest to między innymi z tym, że jak szczególnie młodzi Duńczycy mówią te dwa czasowniki, to mówią je na tyle blisko siebie, są tak podobne te dwie formy, że trudno wysłyszeć, która z nich jest poprawna, którą ktoś użył, co również przekłada się na to, że w pisowni większość ludzi robi błędy. Ale my tych błędów, słuchajcie, nie musimy robić. Ta para to ligge i lægge. Ligge, lægge. Rzeczywiście różnica jest malutka między nimi, natomiast pamiętajmy o tym, że jeżeli sobie zobaczymy na formy tych czasowników, jak je się odmienia w czasie przeszłym, to rzeczywiście różnica jest widoczna już na pierwszy rzut oka. Zacznijmy sobie od zdań i potem stwierdzimy, co te dwa czasowniki oznaczają. Pierwsze zdanie. Katten ligger på sengen. Katten ligger på sengen. Drugie zdanie. Hun lægger katten på sengen. Hun lægger katten på sengen. Pierwsze zdanie to oczywiście kot leży na łóżku, a drugie zdanie ona kładzie kota na łóżku. Czyli ligge to leżeć, at ligge, natomiast lægge to kłaść, at lægge. Do tego kładzenia potrzebujemy właśnie jakiegoś wykonawcy, kogoś, kto to coś albo kogoś kładzie, dlatego mamy hun lægger katten, ona kładzie kota, natomiast jak sobie ktoś leży sam, to mówimy właśnie ligge. Lægge, kłaść, ligge, leżeć.
Jeżeli popatrzymy sobie na parę numer 2 i parę numer 3, czyli sidde, sætte oraz ligge, lægge, tutaj to, co jest wspólnego między tymi dwoma parami, to że jedna z części tej pary ma w sobie i, a druga ma e, czyli to duńskie AE. Jeżeli mamy i, to jest bezruch, czyli sidde i ligge, oba pisane przez i, bezruch. Siedzimy, leżymy, nie ma tutaj żadnego ruchu. Natomiast jak mamy to duńskie AE, lægge, sætte, tutaj jest jakiś ruch, bo sadzamy kogoś, kładziemy kogoś czy coś. Czyli tak sobie można zapamiętać różnicę pomiędzy tymi dwoma czasownikami. Pora na taką parę czasowników, która co prawda wyglądem się różni, ale bardzo często nam się myli. Chodzi o parę tro i synes. Et tro, et synes. Podam Wam oczywiście na początek przykłady zdań. Pierwsze to tak naprawdę pytanie. Hvad synes du om filmen? Hvad synes du om filmen? Czyli co sądzisz o filmie? I takie pytanie padnie na przykład, kiedy wychodzimy z kina, no i ktoś zadaje nam pytanie, co myślisz o filmie, bo widzieliśmy ten film. Synes użyjemy w sytuacji, kiedy właśnie albo widzieliśmy jakiś film, czytaliśmy jakąś książkę i możemy się na jej temat wypowiedzieć, albo w sytuacji, kiedy mówimy o swojej osobistej opinii. Możemy też powiedzieć o kimś. Jeg synes, at han er høflig. Jeg synes, at han er høflig. Myślę, że on jest grzeczny, miły. To znaczy znam tę osobę i mogę się na jej temat wypowiedzieć. Natomiast drugi czasownik, at tro, użyjemy go na przykład w takim zdaniu. Jeg tror, det bliver regnvejr i morgen. Jeg tror, det bliver regnvejr i morgen. Czyli myślę, że jutro będzie padać. Ale to jest takie coś, czego nigdy nie możemy przewidzieć na 100%. My tego nie wiemy, my przeczuwamy. Co używamy właśnie w takich sytuacjach, kiedy coś przeczuwamy, kiedy nie mamy również podstaw, żeby coś stwierdzić, jest to tylko takie nasze wierzenie. Co to jest takie sądzić, wierzyć. Jeżeli nie znamy jakiejś osoby, to analogicznie do poprzedniego zdania możemy powiedzieć jeg tror, at han er høflig. Jeg tror, at han er høflig. Wydaje mi się, że on jest miły. Nie znam go, ale na przykład patrzę na niego i tak mi się wydaje, że on jest taki grzeczny, miły. Tak, i to jest właśnie różnica między tymi dwoma czasownikami. At synes, jeg synes powiemy w sytuacji, kiedy albo wyrażamy swoją własną opinię, albo mamy podstawy do tego, żeby się wypowiedzieć na jakiś temat. Natomiast at tro użyjemy w sytuacjach, kiedy nie mamy podstaw, żeby się na jakiś temat wypowiedzieć, czyli no nigdy nie będziemy wiedzieć dokładnie, jaka będzie pogoda, możemy to przeczuwać, albo w sytuacji, kiedy na przykład nie znamy kogoś, ale mówimy, jak ktoś według nas wygląda albo się zachowuje. Takie jeszcze jeden fajny przykład do tro to na przykład Jeg tror, han er 25 år gammel. Jeg tror, han er 25 år gammel. Czyli wydaje mi się, że on ma 25 lat. Tak na niego patrzę i na tyle mi wygląda, ale tego nie wiem, bo go nie znam. Czyli at synes i at tro. Uważać, ale w dwóch różnych kontekstach. Jestem bardzo ciekawa, czy któraś z tych par sprawiała Wam kiedyś trudności lub może nadal jest dla Was problematyczna. Dajcie mi znać w komentarzu. Mam nadzieję, że udało mi się wyjaśnić te różnice na tyle, że będziecie robić coraz mniej błędów. Zapraszam Was na Instagrama Duńskiego z Cynamonem. Nie zapominajcie o łapkach w górę oraz o subskrypcji. Jeżeli klikniecie na dzwoneczek, to za każdym razem, kiedy pojawi się nowy odcinek, to dostaniecie od razu powiadomienie. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mange tak for i dag. Vi ses. Hej hej.